Dzień dobry. W tej lekcji przygotowałem zadanie do zrobienia, aby przećwiczyć wykrywanie zboczy, ponieważ wykrywanie zboczy to ważna instrukcja i często z tą instrukcją pojawiają się problemy, więc warto dobrze to przećwiczyć. Jeżeli chodzi o zadanie, no to bazujemy na naszej aplikacji sterowania magazynem. Tak naprawdę tutaj sterowanie możliwością podjazdu pod ten magazyn i zadanie sprowadza się do tego, aby lampę L dwa, czyli nasze czerwone światełko, uruchomić, czyli tutaj lampę L dwa, uruchomić wtedy, gdy całe auto wjedzie. Ponieważ na tą chwilę czujnik C jeden jest na tej samej wysokości jak, jak lampę, więc jak kierowca wjeżdża, to nie widzi, czy ta lampa się zmieniła, czy nie. Ale tutaj zadanie jest po to właśnie, żeby przećwiczyć instrukcję i my chcemy, żeby ta lampa nam się włączyła dopiero wtedy, gdy cały samochód wjedzie. Więc musimy wykryć zbocze na czujniku C jeden i odpowiednio te zbocze wykorzystać w kodzie programu, aby ta czerwona lampa teraz zapalała się w innym momencie. No i korzystamy z instrukcji wykrywania zboczy, instrukcja P lub instrukcja N, czyli te instrukcje, które poznaliśmy w poprzedniej lekcji. Więc proszę, abyś to zadanie zrobił. Myślę, że nie będziesz miał większych trudności, aby to wykonać. Rozwiązanie oczywiście znajduje się w linku poniżej. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnej lekcji.